Na temat wyglądu tego samochodu, z której jego strony bym nie stanął. Po prostu nie dyskutuje się. On jest piękny, on jest obiektywnie piękny. Do jego linii nie trzeba się przekonywać. On po prostu podoba się od razu i jestem przekonany, że prawie każdemu. Ja mógłbym go głaskać, pieścić, przytulać. Dzień dobry, moi szanowni widzowie. Dzisiaj chciałbym powiedzieć słów kilka na temat Mercedesa klasy E, ale nie takiego codziennego, raczej nieszczególnie częstego na naszych drogach, bo to jest Mercedes klasy E w wersji księżniczka. Tak go nazwałem, tak go zawsze nazywałem, to jest taka princess. Dlatego, że udało się stylistom Mercedesa zbudować samochód, który naprawdę jest przepiękny. O jego urodzie można by mówić wiele, ale pewnie każdy z Was ma swoje zdanie na temat tego samochodu. Na temat wyglądu de gustibus non disputandum est, ale jestem przekonany, że większość z Was powie, że to jest piękne auto. I teraz zobaczcie, co jest niesamowitego. Ono jest tak piękne, tak fajnie zrobione, że właściwie aspiruje jakby do klasy wyższej. Ono wygląda jak premium. Mercedes upremiowił klasę E, bo warto nie zapominać, cały czas pamiętać, że Mercedes CLS to tak naprawdę klasa E. To jest samochód, który całą technikę, większość elementów dashboardu, ale i silniki, skrzynię biegów, cały układ przeniesienia napędu to jest żywcem wzięta klasa E. Ja natomiast przezwałem go księżniczką, dlatego że można urodzić się kopciuszkiem, zaprzężonym wręcz do pracy, czyli można być E-klasą, kombi z hakiem holowniczym. Można być E-klasą, sedanem, nie wiem, z kogutem taksówkarskim na dachu i takie się samochody spotyka. Można być eleganckim sedanem, takim bardzo adekwatnym, ale też raczej kojarzącym się z taką biznes klasą, z taką raczej pracą i można być tą klasą księżną. Zaręczam, że nie spotkacie wiele takich samochodów, jeśli w ogóle z kogutem na dachu, tudzież z hakiem holowniczym. I to jest ta właśnie niesamowitość.
Mercedesowi udało się tak upremiowić klasę E właściwie dwoma modelami. Pierwszy to jest właśnie Mercedes CLS i drugi to jest Mercedes E Coupé. To jest w ogóle taka niesamowitość, bo wydawałoby się, że w liniach nadwoziowych, kiedy jest już kombi, jest sedan, jest hatchback, jest liftback, sportback, cokolwiek, że już właściwie tu się nie da zbyt wiele wymyśleć. A tu Mercedes wziął nadwozie coupé, wydłużył, a wydłużył po to, żeby dołożyć drugą parę drzwi. Genialne. Tak powstał Mercedes CLS pierwszej generacji, rzucił na kolana drugiej generacji, kontynuuje to piękno. Może sam fakt, że nie jest to samochód jakoś bardzo popularny na naszych drogach, to pewnie ten fakt wynika stąd, że te samochody były po prostu bardzo drogie. Mercedes zdawał sobie sprawę, że celuje w jakąś taką dosyć niszową grupę klientów, czyli w taką klasę średnią wyższą, w klasę osób, które nie aspirują do klasy S. Patrząc na rynek niemiecki, Niemcy są, jak wiecie czy nie wiecie, bardzo praktyczni i to nie, tam klasa S to naprawdę nie jest samochód jakby popularny wśród ludzi, to kupują naprawdę ludzie najbogatsi. W Polsce jest troszkę inaczej, czasami kupuje się tą klasę S troszkę na wyrost i paradoksalnie jest jej więcej, ale właśnie dla tych ludzi trochę pomiędzy tą rozsądną klasą E czy klasą E kombi powstała właśnie klasa E Coupé, która pokazuje, ok, jestem już troszkę kimś innym, ale dla tego kogoś jeszcze troszkę innego, kto chciałby jednak mimo wszystko zabrać znajomych czy rodzinę i pojechać gdzieś wspólnie, stworzono tę piękną linię nadwozia. Ja zawsze się nią zachwycałem, zawsze się nią zachwycam i mówię ciągle, ja nie będę pewnie obiektywny, mówiąc nie tylko o Mercedesach, ale generalnie o samochodach, bo ja je po prostu kocham i pewnie to słychać, widać i czuć. Natomiast są takie, przy których, wstyd się przyznać, miękną mi nogi. Do takich zawsze, ale to zawsze należał Mercedes CLS. Chciałem więc dzisiaj zwrócić po prostu Waszą uwagę na to auto jako potencjalnie też już takie dosyć, bym powiedział, bardziej dostępne, ponieważ lata mijają, samochód tanieje, ten model tanieje, natomiast wciąż oferuje bardzo wiele. Jest to jeden z niewielu samochodów na rynku, w których można naprawdę kierować się Brakiem rozsądku, kierując się brakiem rozsądku, przymykać oko i je po prostu kupować. Tutaj nie patrzmy na rocznik, nie próbujmy sobie uświadomić, że to auto ma 10 lat, w niektórych przypadkach już 12 i więcej. Ten samochód oferuje tak wiele, jak wiele nie oferuje dzisiaj, jak wiele nie oferują dzisiaj naprawdę nowe samochody. Komfort, o którym zaraz powiem, bezpieczeństwo, które zwyczajnie się czuje, no i prestiż absolutnie bezdyskusyjny. Tyle, żeby Was nie zanudzić. Zapraszam na przejażdżkę. Kochani, a teraz kilka zdań, kilka słów, jak się jedzie tym samochodem. Powiedzieć, że komfortowo, to właściwie nie powiedzieć niczego, to jest takie oczywiste. Są też wśród Was tacy fani, już tak jesteście bezkrytyczni, ja to znajduję w komentarzach, że wręcz twierdzicie, że bez gwiazdy nie ma jazdy i jakby nie jest w stanie nic już Was zaskoczyć. Ja zrobiłem mnóstwo kilometrów Mercedesem klasy E i zawsze mówiłem, że ten samochód jeździ lepiej niż wygląda i właściwie w tym momencie mógłbym ten nasz krótki, już ten test właściwie zakończyć i powiedzieć tak, wreszcie zrobił Mercedes klasę E taką, która wygląda tak dobrze, jak jedzie. Jakość wnętrza bezdyskusyjnie jest rzeczywiście wspaniała. To wnętrze, te materiały pochodzą w dużej mierze rzeczywiście w linii prostej od samochodu klasy S. Więc samochód jest taki gruby w dotyku, taki dobrze wygłuszony, bardzo taki pełny i myślę, że nawet tutaj powiedzmy, że w stosunku do zwykłego sedana rzeczywiście można odczuć takie lepsze wygłuszenie. To auto jest tak niesamowicie ciche, że właściwie bez względu na to, czy jest wyposażone w silnik wysokoprężny, czy benzynowy, jest w środku po prostu cicho i niewyczuwalnie. Ja zresztą kilkakrotnie miałem przyjemność usłyszeć taki komplement od mojego pasażera, kiedy mówiłem, że bo ktoś mówi, fajnie jedzie, dobrze przyspiesza i tak dalej. Ja mówię, no tak, pewnie, wiesz, to jednak jest 6 cylindrów, diesel. Diesel? <laughs> Jaki diesel? Tak, rzeczywiście auto jest tak wygłuszone, że nie słychać tego diesla. Kiedy słychać diesla? Najbardziej, kiedy jest się na wolnych obrotach, gdzieś tam w trakcie manewrowania. Już dzisiaj w trakcie jazdy kultura pracy nowoczesnych diesli jest rzeczywiście tak wysoka, że można tego gdzieś tam nie wyłapać, ale ten samochód jest tak doskonale wygłuszony, że nawet kiedy wchodzi na wolnych obrotach, kiedy stoimy na skrzyżowaniu, kiedy manewrujemy po parkingu, to praktycznie wewnątrz tego diesla się nie czuje. To wygłuszenie to nie tylko jest takie wygłuszenie, bym powiedział, akustyczne, ale również idealnie Idealne nie tylko wyważenie silnika, bo to są jednostki dosyć zresztą znane, napędzające całą gamę Mercedesów z klasą S włącznie w nowym czasie, ale tutaj ten silnik jest jeszcze też świetnie zawieszony. On jakby to tłumienie drgań no jest na poziomie, wiecie, niebotycznym. Właściwie to też jest dzisiaj standardem w wielu samochodach. Niemniej jednak, kiedy się wsiądzie do Mercedesa, właśnie do Mercedesa, to można jakby dopiero na tle innych marek, ja tu nie chcę jakby nikomu podpadać, zachodzić za skórę miłośnikom BMW, Audi, Skód, czy Kia, czy Hyundaiów, bo to nie jest zupełnie moją intencją, ale chcę Wam naprawdę powiedzieć, że poziom takiego wygłuszenia wibracyjnego tego samochodu jest niesamowity, więc jeśli jesteśmy w stanie świetnie odizolować silnik i akustycznie, i fizycznie, to wyobraźcie sobie, że cała reszta już jest prostsza, jak doskonale wygłuszone są koła, czyli szum toczenia. No, linia nadwozia jakby sama z siebie sugeruje, że jest to auto opływowe, o świetnym współczynniku CX, więc nadaje się to auto świetnie w długie trasy. On nie szumi. Tu jest znowuż jego wyższość ponad standardową klasą E. Nawet silnik auto napędzane tym samym silnikiem w modelu w sedanie czy w kombi. Tutaj też czujemy różnicę. Chcę przez to też może trochę wytłumaczyć Mercedesa, bo niesmak zawsze miałem przy CLS-ie, kiedy oglądałem ceny tych samochodów. Cena nowego była niebotycznie większa i starałem się gdzieś tam zrozumieć, skąd ona się bierze, dlaczego tak zrobiono. No oczywiście pierwszy element to trzeba zróżnicować, trzeba zrobić go trochę mniej dostępnym dla tej klasy ekonomicznej, dla tej klasy średniej i stworzyć taką jakby grupę premium klientów. Okej, ale czy to jest wystarczająco silny powód, żeby aż tak bardzo liftować cenę? No jest jeszcze ten drugi. Można ją właśnie usprawiedliwić taką rzeczywiście dotykalnie lepszą, czy bym powiedział tak, jeszcze lepszą jakością tego samochodu, wykonania tego samochodu. I mam tutaj na myśli zarówno materiały, jak i całą konstrukcję nadwozia. Ono się wydaje takie naprawdę niesamowicie sztywne, takie wygłuszone, takie po prostu pełne. Jeżeli chodzi o ekonomię, to ona w tym aucie jest wręcz lepsza niż Niż w samochodzie, niż w klasycznej E, szczególnie w dłuższych trasach, wówczas kiedy jedziemy z wyższymi prędkościami, ale jakby na to ma wpływ współczynnik CX. Ten samochód pali przy wyższych prędkościach wyraźnie mniej, więc jest to plusem. Jest cichszy i pali mniej. W mieście te różnice są już stosunkowo niewielkie, a nawet bym powiedział troszeczkę na niekorzyść modelu CLS, ponieważ jest troszeczkę cięższy niż regularna klasa E. No ale wiadomo, że w momencie, kiedy wydaje się tak duże kwoty, jakie kosztują czy kosztowały te samochody, to ta ekonomia nie jest i nigdy nie była pewnie na jakimś, nie była takim pryncypium, nie była na pierwszym miejscu. Zauważyłem, że ten samochód genialnie wręcz trzyma się na zakrętach. Powiem Wam i będę tej tezy bardzo bronił, trzyma się na zakrętach lepiej niż braciszek pod tytułem Coupé. Naprawdę jeździ po zakrętach jak tramwaj po szynach. To jest niesamowite. Ale na tyle jakby odczuwalne, że w momencie, kiedy jeździ się jakimkolwiek innym modelem samochodu, bo nie mówię już tylko Mercedesa, kiedy wsiądzie się do CLS-a i w jakimś tam momencie powie, kurczę, on się tak fajnie prowadzi i zaczniemy sobie, nie tylko dlatego, że jest cichy i komfortowy i miękki i wszystko naj, tylko jakby zaczniemy się bardziej troszkę doszukiwać, skąd jeszcze bierze się ten komfort, to ktoś taki bardzo wrażliwy od razu powie, ok, on się świetnie trzyma na zakrętach. Premiowatość Mercedesa CLS dało się również wyczuć, jakby patrząc na gamę dostępnych modeli. Głównie oferowano tutaj silniki sześciocylindrowe. Można było również zamówić sobie wspaniałą ośmiocylindrówkę 5-litrową, a także AMG, o którym pewnie słowo jeszcze wspomnę, bądź pokażę cokolwiek z zakresu tego, co AMG potrafi. Zdarzyła się tutaj Mercedesowi taka pierwsza zajawka downsizingu, mianowicie ja pamiętam, jak byłem zniesmaczony, kiedy znalazłem to auto w ofercie. Zaoferowano tutaj czterocylindrowy silnik diesla 2.2 CDI. On miał tutaj oznaczenie 250 CDI i o ile dzisiaj by to pewnie nie dziwiło, ponieważ w klasie samochodów średnich i średnich takich premium jak BMW, jak Mercedes, jak Audi, dwulitrówka nie jest już jakąś rzadkością. Tak w owym czasie, tych lat temu naście, jak to cztery cylindry da dwa, przecież to nie może jechać. Ten samochód w porównaniu do 288 koni 3,5 litrowej benzyny Jedynej jaka to była, najmniejszej jaka to była oferowana, no to się wydawało, że ten samochód chyba nie ma prawa jeździć. I rzeczywiście w porównaniu do tych sześciocylindrówek te osiągi były wyraźnie słabsze, ale Mercedes jakby no nie popełnił mimo wszystko jakiegoś wielkiego błędu, bo ten samochód jeździł powiedzmy akceptowalnie. Na dzisiejsze warunki, a mówię, no downsizing dziś jest faktem, wówczas właściwie to nie było firm, które by oferowały duże samochody z czterocylindrowymi silnikami. No Mercedes to był po prostu mistrz świata w tym, <laughs> ponieważ nie dość, że tego pięknego CLS-a zaproponował z tym silnikiem 2.2, to jeszcze model W221, no czyli S-klasa z tych lat, S-klasa, wspaniały zresztą samochód. Zawsze będę bardzo chwalił, bo niebywale komfortowy i jakościowo wykonany, ten następca W220, to on również otrzymał w którejś tam wersji, klienci w jakimś czasie mieli do wyboru ten czterocylindrowy silnik. Nigdy nie miałem okazji pojechać, nigdy też nie wierzyłem w to, że to się może udać i chyba nie do końca się w klasie S udało, bo nie ma tych samochodów wiele i też nie słyszałem, żeby jakiś komercyjny sukces wielki odniosły, tym bardziej, że spalanie tych silników wcale nie było na jakimś wyjątkowo niskim poziomie, bo mały silnik, który musi napędzić stosunkowo dużą masę, no nie jest w stanie zużyć przy tym małej ilości paliwa. To jest po prostu wbrew jakby logice i prawom fizyki. Natomiast był. I tutaj taka też ciekawa historia, bo kiedyś jak czytałem o tym, to doczytałem się, że więcej czasu niż na to, żeby wmontować w cudzysłowie ten silnik do W221 czy do tego CLS-a, więcej czasu inżynierowie Mercedesa poświęcili, jak go wygłuszyć z zewnątrz, niż jak go po prostu zastosować wewnątrz, bo rzeczywiście pewnym samochodom ten klekot czterocylindrówki wręcz nie przystaje i te samochody były bardzo dobrze wygłuszone z zewnątrz. No nic, pewnie mógłbym mówić jeszcze sporo na temat tegoż modelu. Myślę, że to, co powiedziałem, jest jakąś taką zajawką, takim małym budzikiem, czymś, co może was, albo inspiratorem, czymś, co was zainspiruje do tego, żeby przejrzeć na przykład oferty, żeby sobie zobaczyć, jak bardzo ten samochód dzisiaj stał się już dostępny i jak naprawdę niesamowitą alternatywę może dzisiaj tworzyć przy zakupie samochodu, po prostu przy zakupie samochodu. Siadłem do samochodu, który leży po zupełnie przeciwnej stronie tej skali. Jest to samochód, jest to najbardziej wyposażona wersja z najmocniejszym dostępnym silnikiem.
Mamy ponad 550 koni i właściwie wszystkie możliwe dodatkowe elementy wyposażenia. O tym, jak się tym samochodem jedzie, nie będę mówił i z Was zanudzał, wydłużał tego filmiku. Jedzie się nim tak samo, prawie tak samo komfortowo jak tym regularnym. Dla tych, którzy chcieli różnić się jeszcze bardziej, to właśnie stworzono tego Mercedesa, w którym teraz siedzę. To jest niebywałe, jak bardzo Mercedesowi udało się połączenie luksusu ze sportem. Bo w momencie, kiedy samochód ma 500 plus koni mechanicznych, to możemy mówić już o samochodzie bez mała sportowym. Ten sport wymaga pewnych odpowiednich ustawień, układu kierowniczego, zawieszenia, no, cały szereg jakby elementów tylko po to, nie żeby się nimi chwalić, ale tylko po to, aby po prostu było bezpiecznie, bo to jest samochód, który może pędzić z prędkością 300 km na godzinę. To jest naprawdę niesamowite, ale co jeszcze bardziej niesamowite, on będzie bardzo szybko sprintował do tych 300 km na godzinę. To jest coś też takiego, że w momencie, kiedy takim autem jedziemy 200 km na godzinę, to praktycznie nie czujemy tej prędkości. Ja wam to za chwilkę w takiej mikrowyrywku przedstawię. No i to jest jakby taka niesamowitość. I to, że samochód potrafi być aż tak szybki, aż tak szybko przyspieszać, aż tak szybko jechać, wymaga pewnych dodatkowych opcji, takich niewidocznych dla nas. To się niesamowicie udało Mercedesowi, bo zachowano sporo, 3/4 z tego komfortu, które ma taki regularny, randomowy CLS, a dołożono no, absolutnie możliwości samochodu, dobrego samochodu sportowego. I mamy sportową limuzynę i nie tylko z nazwy, ale ewidentnie po prostu z możliwości, jakie nam daje. Zapraszam na taki krótki, bez komentarza sprint tym samochodem. To jest nagranie, które popełniłem, kiedy jechałem tym autem z Niemiec na autostradzie, kiedy można było to po prostu zrobić.
Przymknijcie trochę oko na prędkość, jaka tam się przez chwilę pojawi na liczniku, ale zrobiłem to tylko dlatego, żeby samemu zobaczyć potęgę tego samochodu i zrobiłem to również po to, żeby i nie miałem gazu zupełnie do dechy. Nie potrafiłem jakby kręcić go tak wysoko, jak powinienem. Samochód był świeżo po serwisie i powiedziano, żeby go aż tak bardzo nie katować. Natomiast musiałem wykorzystać moment tej niemieckiej autostrady, bo tylko tam można legalnie pokazać, na co stać taki samochód. I zwróćcie uwagę może nie tyle na prędkość maksymalną, czy na prędkość, jaką ja osiągnąłem, bo to nie była jego maksymalna. Tam widać po numerku biegu, a samochód ma biegów 7. To można jakby sobie zarejestrować i zobaczyć, na którym biegu ja mam tą prędkość bardzo wysoką. Tylko zwróćcie bardziej uwagę na to, jak szybko ten samochód do tej prędkości doszedł. To nam pokazuje tak naprawdę potęgę tego tutaj, potęgę tego auta. To jest niesamowitość, nieporównywalność. Natomiast z zewnątrz oczywiście fajnie można mówić, że jest biały i czarny. Powiem wam szczerze, że ten czarny nawet mi się bardziej podoba, jest taki troszkę mniej krzykliwy i to taka skromność, taka elegancja bardziej pasuje do Mercedesa. Ten biały ma już pewne przymioty, po prostu, których nie może nie mieć. Ma tak wielkie hamulce, że musi mieć bardzo duże obręcze kół. Jak ma duże obręcze kół, to już ma bardzo niski profil opony, więc to koło jest takie trochę monstrualne w tej wnęce. No jest tam tych kilka takich elementów, które ja osobiście powiem, że są trochę krzykliwe. Napis V8, biturbo, etc. Oczywiście zdejmować go też byłoby wielkim grzechem, ponieważ pomimo, że trochę może on jest prowokacyjny, to tak z drugiej strony naszą próżność zaspokaja i przecież my chcemy pokazać, my chłopcy, że nasz samochód jest absolutnie nieprzeciętny. Zapraszam Was do tego krótkiego sprintu. No i do oglądania kolejnych odcinków. To było bardzo miłe spotkanie. Dzięki.